Módl się trzykrotnie za swoje dziecko. Wszelkie przekleństwa zostaną złamane. Drogi Ojcze Niebieski, dziś w imię zwycięskiego Jezusa Chrystusa modlę się za moje dziecko. Ty jesteś źródłem jego życia i trzymasz w ręku jego przeznaczenie. W imię Jezusa odrzucam i łamię wszystkie duchowe przekleństwa, które mogą dotknąć moje dziecko. Czy to dawne zniewolenia, cienie rodzinnych relacji, czy ukryte ataki. Wszystko musi zostać złamane. Moje dziecko jest przykryte krwią Jezusa. Jego duch, dusza, ciało, myśli, uczucia i przyszłość należą do Boga, a nie do świata czy knowań wroga. Panie, proszę, abyś w jego życiu ustanowił duchową ochronę. Niech zamęt nie przenika, kłamstwa nie oszukują, strach i niepowodzenia nie zwyciężają. Modlę się w imię chwalebnego Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli modlisz się za swoje dziecko, zostaw w komentarzu Amen. Udostępnij tę modlitwę, aby więcej rodziców mogło wziąć odpowiedzialność i duchowo strzec następne pokolenie.